Bądź dziewczyną z moich marzeń, moich wspomnień. Bądź pamięcią, której nie da się zapomnieć. Bądź piosenką, którą rzucam wiatru śladem. Bądź mą myślą, moim światem.
Tomasz Zan. Kukułeczka. Kukułeczka kuka pod zieloną gruszką, a moje serduszko tobie, Anko, puka. Puk, puk. Już koniki chrapią, ziemię kopią nóżką, bije się serduszko, a łzy z oczów kapią. Kap, kap. Cichy wietrzyk dmucha, skrywa się słoneczko, gołąb z gołąbeczką żegna się i grucha. Gruch, gruch. Wiosna twe wesele, trawki wspomną koski, słówka twe i głoski, słowiczkowe trele, le, le, usteczka, maliny, jagody, kwiateczek, a dwoje gwiazdeczek, oczki mej dzieciny, ny, ny. Jaskółeczka goni żurawie na nowiu, mnie o twojemu zdrowiu skowroneczek dzwoni, dzyń, dzyń. Kukułeczka kuka pod zieloną gruszką, a moje serduszko tobie, Anko, puka. Puk, puk.
Bądź nadzieją, bądź mą wiosną i jesienią, krzykiem ptaków gdzieś wysoko ponad ziemią. Bądź uśmiechem wśród tysiąca drobnych zdarzeń. Bądź dziewczyną z moich marzeń.
Tomasz Zan. Kto kocha, ten nic nie traci. Kto kocha, ten nic nie traci. Źle kto się miłości wzbrania. Miłość słodko gorycz płaci. Kto kocha, ten nic nie traci. Miłość twój wdzięk ubogaci. Będziesz godniejszą kochania. Kto kocha, ten nic nie traci. Źle kto się miłości wzbrania.
Tomasz Zan. Wspomnij o mnie. Wspomnij o mnie, gdy noc znika, gdy z różanego przestworza ponad góry uskołyka wybłyskała poranna zorza. Sercem już jestem przy tobie, choć okiem błądzę po niebie, wdzięczny sen wznawiając w sobie, w rannej zorze witam ciebie. Wspomnij o mnie, gdy noc znika, gdy na złociste przestworza ponad ujściem uskołyka nurza się wieczorna zorza. Ja ślę w nieba tę myśl tkliwą, którą żywię bez ustanku, bądź niewinną i szczęśliwą do wieczora, jak w poranku.
Bądź dziewczyną z moich marzeń, moich wspomnień, dniem wczorajszym, który dzisiaj wraca do mnie, moim smutkiem i radością i tęsknotą, gwiazdą, która świeci pustą nocą.